Aj, dobra już. Dajemy folię kubełkową. Stasiu ładnie tak naciągnie. Trójeczki, gwoździe w ocynku. Niestety nie było takich systemowych, ale to tylko ma być na moment dociśnięcia przez piasek. Także co kawałek dajemy. Nie będziemy dawali tych listew, bo zasypiemy to teraz gdzieś dotąd. Później jak będziemy robić elewację, tu jeszcze dziesiątką pójdziemy wyżej i zrobimy cokół, a tutaj zjedziemy siatką, klejem, dysperbitem się tyle co w ziemi odetnie i będzie bajka, bo później zawsze jest problem z wykończeniem tego. Zawsze te listwy wyginają się, odpadają i tak są do wywalenia i tak, także nie za dużo nie dziurawić tego, co kawałek i w zupełności wystarczy. Ty, ale fajna gumowa taka, nie?
Nie no.
No nie, niektóre to są takie dziadostwo plastikowe, to się nawet rozciąga. O! Będzie trzymać jak tralala. Górę łapiemy tylko, żeby w dół nie poszło. Dołem nie ruszy tego. O.
E, ta naprawdę fajna folia kubełkowa. Elastyczna. Kiedyś nam się trafił taki badziew, że pękała normalnie przy zginaniu. To bardziej jak guma, nie? Łukasz, czy to nie jest jak guma? Tak, tak. Koniec. Wow. Dziurki w dziurki. Prosta ściana. Prosta. Bajeczko. Zobaczcie na zewnątrz, a w środku. Ale i tak w miarę równe te bloczki. Naprawdę. Nieraz się takie trafią, że, że masakra. Dobra, my tak lecimy do końca. Nie będziemy zanudzać. Przybijemy to, sprzątamy. Jeszcze wrócimy na fajrant. Jak mi się coś przypomni, to dopowiem. No i tak, mamy wszystko gotowe do zasypu. Także jutro z samego rańca na godzinę szóstą ma być kopareczka. <clears throat> Piasek zasypowy mamy, wszystko mamy. Nic, tylko działać. Pogoda nam na razie sprzyja. Także wszystko idzie dobrze, że tak powiem. Przejdziemy się jeszcze w kółeczko.
Powiem Wam, że fajna ta folia, naprawdę. Spójrzcie, jak to dolega górą do styropianu. Zawsze, powiem Wam, był z tym problem, z tymi listwami. Później to odpadało. No, tak jak ktoś nas dłużej ogląda, wie, że nie byłem przekonany do tych folii, ale tym bardziej, tym razem jestem naprawdę mile zaskoczony, także fajnie, fajnie to wygląda. Fajnie to wygląda, no i przede wszystkim spełnia swoje zadanie, tak? Wentylacja jest, a od góry żadne śmieci się nie dostaną, bo elegancko to do, dolega. Druga sprawa, dokleimy do tego styropian dziesięć centymetrów grubości, zrobimy cokół i zjedziemy tą, tą elewacją aż do tej folii kubełkowej, tak żeby można było mozaiką to odciąć ładnie i później nie wystają jakieś strzępy, jakieś folii, nie wiadomo co, później zawsze to ktoś obetnie. Śmieci się tam sypią i żyje to własnym życiem, że tak powiem.